Ej, ale wybieram pierwszy.
No.
Więc dobrze.
Mm.
O i Pajka wam zbanowali, o tyle dobrze macie.
No, super.
Katarinkę mi zbanowali.
Dobra, proszę teraz wybierz tekst.
Wybierze Yami.
Druga jest, więc będę pierwsza.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem.
Nie, ej, ej, Borowy, czemu dasz swoje czary?
Bo jestem szatanem i mogę.
Hiro, idziesz na bota, czy masz coś na wsparcie innego?
Nie!
Nie! Nie! Nie!
Tak!
Nie! Nie! Bierz, bierz Varusa.
Brand to gówno.
Bierz... Okej.
Pomagam! Pomagam! Wysyłam S M S!
Ja się tak wczułam w tą, ja się tak wczułam z...
Wysyłam S M S, bo treści pomagam.
Umarłam!
No i po S M S-ie. Dwa złote poszło się je.
Plus dwa.
O chuj. Pa, leć na mnie.
Mhm.
Penta, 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 penta.
Nie ma pęta.
A nie, Kiana się cofa. Zeri zabić.
Ale nie wyręczył.
Ty kurwa. Jezus.
Ale powiem to tak, ja w ogóle bardzo lubię oglądać... Nie wiem, ja muszę skończyć Black Clover. Na pewno.
Ito ite, mezashi na no wa aoi, aoi, ano sora.
Ej, mo- mogę mieć do ciebie prośbę?
Co?
Nigdy już więcej tego kurwa nie rób.
Czekaj.
No. Nie, bo oni tak strasznie chodzą po tych liniach, rumują.
Bo ja chcę wkładać na tale.
Chcesz wkładać na tale? Co?
Tak.
A, o tym jak wywołałem mały niekontrolowany pożar. Znaczy, skontrolowałem go drewnianą łyżką, także <laughs> zajebisty. <laughs> Wiecie co to są bemary? Czekaj, wyślę wam zdjęcie, co to jest bemar. O, nawet są te, co mamy w... One kosztują pięćset zeta? Ja pierdolę. Dobra, to jest bemar. I teraz patrzcie, to pod spodem ma takie śmieszne dwie puszeczki, co nie? I w tych puszeczkach jest taki zajebiście łatwopalny glut.
Bo to służy do tego, żeby podtrzymać jakby stałą temperaturę, bo w tych bemarach są ciepłe posiłki, nie? No. I żeby podtrzymać ich ciepłą temperaturę. No. Tam pod spodem jest woda i to się grzeje cały czas.
I te puszeczki się na koniec wyjmuje i się uzupełnia takim glutem. Praktycznie wszyscy wyjmują je za pomocą dwóch drewnianych łyżek, bo ona jest chuj gorąca. I wyjmują ją i kładą ją sobie na desce i potem to wynoszą. A ja ogólnie chodzę na skróty, czyli biorę tą puszeczkę do łapy, wyjmuję szybko, drąc przy tym japę, że ale piecze, co nie? Jakiś ceper, który był na rano, tej puszeczki nie do końca dobrze wytarł, co nie? W sensie, no bo tam było trochę u góry tego gluta. I ja sobie ją tak lekko przychyliłem. Z racji tego, że ta puszeczka mi się podpaliła, no to ja ją odruchowo puściłem. I się spadła i trochę podpaliła właśnie ten bemar, blat i ogólnie wszystko, co tam było <laughs> wokoło. Takie do mnie, że brawo, teraz tego nie ugasisz. A ja takie, ja nie ugaszę? Wziąłem w tym momencie drewnianą łyżkę i pierdolnąłem tą puszeczkę i zgasła. <laughs> Tak mi się chciało śmiać, tam się w kuchni patrzy, co się odpierdala, jakim chujem to zgasło. Także no, puszeczka zgasła i wszyscy byli happy.
Tak się zdenerwuję.
Zajmij go tam. Chris, zajmij go. Od tyłu go zajdę.
A masz go zająć, a nie pchać pod wieżę. Ty głupi? Chris, wiesz, co znaczy od tyłu brać?
On go bierze od tyłu.
Jest szczęściem.
No to ty musisz go przysunąć, żeby mógł go wziąć od tyłu.
Ja go na, od przodu na dwa fronty, jak z tyłu dwie osoby? Jak ty byś chciała z tyłu na
Ale
Ale jak go z
dwie osoby?
nie...
przodu pchasz, to on nie może go zajść z tyłu, tak?
Dobrze, Chris, krótko z nimi.
Tak jest, tak jest.
Ale jesteś cudowny, naprawdę, wow.
Uwy.
Ale dlaczego jesteś wredna, Aśka?
Ywy.
Dobra, żartowałam, jesteś, jesteś
Ile?
Ywy.
niegłupi.
<clears throat> Ywy.
Iwi, iwi,
Ywy. <clears throat> Uwu.
<laughs> Czy to możesz, czy to możesz przestać próbować z każdym głosem?
Uwu.
U.
Ywy. O. Uwy.
U, u, a teraz twardziej, u, a teraz miękciej.
Ywy. Uwu.
U, u,
Ywy. Ywy.
O kurcze! Chodź tu teraz, Morgana.
Migdałki wyplułem.
No kurde, mi msnęła mi kopiór.
Kradniesz mi miniony!
Nie ukradłam akurat tego, mam dalej osiem. Och ci chodzi.
Miałaś przed chwilą dziewięć.
A mam osiem. <laughs> To znaczy, że jeszcze...
No to mówiłaś, że masz dziewięć. Odsuń się od tego.
Potem poprawiłam, że potem osiem.
Słuchaj. Słuchaj!
osiem. Słuchaj no.
Ywy.
<laughs> Zamknij się.
A few moments later.
Nie kradnij mi kurwa minionów, grzecznie cię proszę.
No biję je, ja biję je, a nie jo.
To nie bij ich, bo bijesz miniony.
B. Je, je.
Ale to jak mam tymi pióra niby
Siedź i nic nie...
Chcecie
Słuchaj, bądź jak ja.
działać?
smoka robić?
Nie rób.
Chcecie robić smoka?
Takiego supporta to się tak kurwa
Tak.
Tak.
zachowuj. Siedź i nic nie rób. Nie istnij najlepiej.
No, no nie, no, no karma. A to w sumie dobrze, bo jesteś supportem.
Kurwa!
Kuźwa, ale że ja?
Kurwa!
Przepraszam, zapomniałam, że ja...
Jeszcze słowo! Jeszcze słowo!
No nie, wyczymiem.
Tak się wracaj.
No jebnę jej!
A o kur, o kur. No nie, tak mało! Dawaj! Bierz go! Na ty! Nie, zabił nas dwie! Nie, Nati, dlaczego ty?
Przepraszam. Jesteś super.
No jebnę jej.
Dawaj, cienko z pizdą.
Słodko.
Po co na rampie farmy my takie, takie te rampy, które prowadzą na tory? Skaczą przez tory koniami, czy co?
Tak, to jest rampa taka na tamte lata.
Jak teraz wają bączki jakimiś samochodami, czy kiedyś walili tymi, byczkami.
Wtedy walili koniami.
<laughs> Walili koniami.
Jakby teraz było inaczej.
<laughs> Walili koniami. Wiesz, w dzisiejszym czasie się wali konia, wtedy walili koniami.
Że co, że w duecie?
Że w duecie z koniem?
Też ciekawe, ale chodziło mi, że zamiast lustra ktoś inny był.
Ej, też niewykluczone.
<laughs> Ja pierdolę. Typ sam do siebie wali.
Nati, mam dwa jeden, Jezu, S K poszła się, nie.
<laughs> Mówiłam.
Przecież bo cię nie ma, wiesz co? Jesteś nieadoptowana.
Aha, okej.
Nie kochasz mnie, wiem o tym. Już, ja już czuję to.
No bo jesteś moją byłą i mam nie męża, więc no tak, nie kocham cię.
Przestań mnie ranić. Mm.
Ale ktoś musi, nie dajesz borowemu dupy, no to się je.
<laughs> Jezus, nie. Ja nie chcę takiego... Przestań. Jestem zodiakarą, jestem normalną kobietą.
Ale ona, ona nie mu, ona nie musi mi dawać.
No właśnie, jestem
A, okej.
Kto, kto by chciał?
szanującą się kobietą. <laughs>
Okej.
Okej.
Okay.
Okej. Chris, wiesz co znaczy od tyłu brać?
On go bierze od tyłu.